Od kilkunastu lat jestem nauczycielem w szkole podstawowej i całe moje życie zawodowe jest związane z pracą z dziećmi. W momencie tak naprawdę, gdy doszłam do stopnia awansu zawodowego nauczyciela dyplomowanego, czyli to jest ten już najwyższy, ostatni stopień awansu zawodowego, moja jakby rozwój kariery się zakończył, bo już później dalej nic nie ma. No i wtedy zaczęły się poszukiwania czegoś dodatkowego, co mogłabym robić z dziećmi właśnie po szkole, żeby pracować z nimi w taki sposób, w jaki lubię pracować z nimi, tak? I stąd usłyszałam, dowiedziałam się o czymś takim jak arytmetyka mentalna, więc bardzo, bardzo mi się spodobał ten temat, bo lubię prowadzić zajęcia, które są dla dzieci korzystne, rozwojowe i podobają się dzieciakom i robią dużo dobrego. I wtedy nawiązałam współpracę. I trwa już kilka ładnych lat. O podjęciu współpracy z firmą AMAkids przekonał mnie pan Adam swoim entuzjazmem do tego, co robi, swoją wizją, jak ma wyglądać praca, współpraca z tą firmą. I to tak spowodowało, że zapaliło mnie do tej współpracy. Żeby wybrać tą konkretną firmę, no to już sami właściciele i ich podejście do tego, jak ma to wszystko wyglądać. To spowodowało, że ja stwierdziłam, że tak, chcę być częścią tej firmy. Z firmą AMAkids współpracuję już prawie od 5 lat. I ta nasza współpraca się rozwijała o poszczególne kolejne kursy. Jestem nauczycielem, który jakby ma pracę zawodową, pracuje na stałe i nigdy nie powiedziałabym, że będę miała swoją firmę, swoją akademię. Jakby ktoś mi powiedział parę lat wstecz, to bym głośno się zaśmiała, a <laughs> jednak mam dość dużą akademię i prężnie działamy. Wybór firmy AMAkids jako swojego partnera biznesowego spowodował to, że mocno poszerzyłam swoje umiejętności, swoją wiedzę na temat oferty zajęć atrakcyjnych dla dzieci, także w strefie biznesowej, tak, i marketingowej. I nauczyłam się wszystkiego od nowa, tak, bo jako nauczyciel nie miałam takich umiejętności, takich wiedzy. Na pewno dodało mi to takiej wiary w siebie. Na pewno pokazało mi nowe możliwości, nowe perspektywy. Na pewno to, że widzę, jak dużo ta firma robi dobrego dla dzieci, tak? Jak wartościową mają ofertę i jak chcą się rozwijać, poszerzać swoją ofertę, więc dużo doświadczenia zdobyłam, wiedzy. Nauczyłam się nowych rzeczy, których wcześniej nie znałam. Nawet jako nauczyciel pracujący już z wieloletnim doświadczeniem, tak, i z wieloletnim stażem, w tej firmie dowiedziałam się dużo ciekawych nowych rzeczy, Łącznie z tutaj, jeśli chodzi o pedagogikę, tak? No już tutaj o tych tematach biznesowych to już w ogóle nie będę opowiadać, bo to było dla mnie wszystko nowością. Bardzo to mnie rozwinęło. Jeszcze nie miałam podpisanej umowy z AMAkids, a już miałam dużo klientów, którzy wiedzieli, że będę współpracowała z tą firmą. Czyli jakby klienci słysząc, że mam w planach współpracę z AMAkids, już się zapisali na zajęcia. Więc tak, tu wystarczyło hasło tej firmy, że nazwa firmy AMAkids i informacja krótka, bardzo krótka na Facebooku, że ruszamy z takimi zajęciami, że planujemy takie zajęcia i te grupy się już potworzyły. Więc na samym początku planowałam skromną jakąś tam jedną grupę kilkuosobową, a wystartowałam z ponad 30 dzieci. Nie trzeba było długo czekać, <laughs> żeby byli chętni na zajęcia z AMAkids. Największe trudności w prowadzeniu akademii to chyba mój tryb życia, czyli to, że jestem też nauczycielem. Czyli pracuję czynnie zawodowo jako nauczyciel edukacji wczesnoszkolnej, aktualnie mam klasę trzecią, co powoduje, że do południa jestem w szkole, po południu jestem tutaj. Że najbardziej lubię pracę typowo z dziećmi, czyli pracuję również jako trener, prowadzę również te zajęcia. No to chyba najtrudniejszą rzeczą jest tak logistycznie zarządzać wszystkim, czyli być i szefem, i jednocześnie swoim pracownikiem, i trenerem, który ma kontakt z dziećmi, bo tego nigdy nie odpuszczę i nie będę tylko właścicielem akademii, właścicielem firmy, ale przede wszystkim będę osobą, która ma zajęcia z dziećmi. I chyba to jest takie najtrudniejsze, żeby to wszystko pogodzić. Moje dzieci klasowe, szkolne, ostatnio mnie też zapytały, dosłownie przedwczoraj, jeśli miałabym rzucić coś, to co rzucę? Ja mówię, że no, to chyba niestety rzucę szkołę, bo ciężko jest rzucić coś, co się założyło samemu, co ma już taki rozmach i tak żyje i teraz to zamknąć, no to chyba nie. To chyba łatwiej mi będzie zrezygnować ze szkoły, bo tutaj też mam dzieci, <laughs> więc tutaj też będę miała kontakt z dziećmi. Dzieciaki są fajne. W przeciwieństwie do dorosłych są bardzo szczere. Takie naturalne, nie? AMAkids jest dla mnie firmą, która dba o rozwój dziecka. Jakbym miała tak powiedzieć jednym zdaniem, to z tym mi się kojarzy. Firmą, która ciągle się rozwija, ciągle poszukuje nowych rzeczy wartościowych dla dzieci. No, generalnie firmą, która jest bardzo bliska mojemu sercu i temu, jak widzę pracę z dziećmi. Bo ja się wszystkiego uczę od AMAkids, tak? Ja nie prowadziłam wcześniej swojej działalności, nie miałam też kontaktu z kimś, kogo mogłabym podejrzeć i zobaczyć, jak się prowadzi Akademię dla Dzieci. Więc to jest taka firma, od której dużo się uczę, jak prowadzić swoją własną działalność polegającą na pracy z dziećmi i młodzieżą. Chcąc rozwijać dzieci, muszę rozwijać również siebie, a jestem takim człowiekiem, który lubi ciągle pracować nad sobą, lubi się uczyć, lubi poznawać nowe rzeczy, nowe techniki, nowe metody, nowe obszary.
I to inspiruje mnie właśnie do tego, żeby pracować z dziećmi. To jest taki zawód, w którym stale trzeba się rozwijać i to jak najbardziej mi odpowiada.